Hejka, witam Was w kolejnym filmiku i dzisiaj przychodzę do Was z ogromnym haulem z niemieckiej drogerii DM. Dawno tam nie byłam, ale teraz, że mi się zbliża już wielkimi krokami urlop, więc stwierdziłam, że pojadę i już kupię parę rzeczy, no ogólnie do siebie, do rodzinki, jak będę jechać do Polski i już po prostu im coś kupię. Także byłam i kupiłam, też się coś oczywiście znalazło dla mojego pupileczka Ozusia, także zapraszam Was do oglądania. Dzisiaj troszeczkę inne tło, testuję troszeczkę różne tła, żeby coś się działo w tych takich filmikach stacjonarnych. No i nie przedłużam i zapraszam Was do oglądania. I tak, pierwsza rzecz, mam tutaj wanisz taki w sprayu na plamy do kolorowego. Kuba sobie właśnie ubrudził spodenki nowe od razu czymś, więc stwierdziłam, że kupimy takie coś, żeby sobie mógł odplamić i mam nadzieję, że to pomoże. Dobra, kolejną rzeczą jest to płyn do kąpieli. Ja te płyny z Balea, z DM-u uwielbiam, są duże, one mają pojemność 750 ml i są tanie i mają piękne te etykietki. Ja w sumie nawet nie wąchałam, więc będę sobie wąchać razem z Wami. Słabo wyczuwalny to jest ten kokos, ale przyjemny zapaszek, więc taki. I też mam drugi, bo tak jak mówię, nie wszystko jest dla mnie i drugi już jest hibiskus i arbuz. Też sobie sprawdzimy. O, tutaj już na przykład tego arbuza czuć, także ten jest bardziej wyczuwalny od tamtego kokosa. Później oczywiście zawsze jak jestem, to kupuję żele. One są bardzo taniutkie i zawsze sobie robię zapas. Jak już jestem, to kupuję ich więcej. Także pierwszy jest taki. Tylko jestem akurat ciekawa. To jest bardzo słodziutki, więc jak ktoś lubi słodkie zapachy, to ten jest bardzo ładny. One kosztują chyba około 60 centów, także cena jest super. I tak, kolejny to jest takie jakieś edycja limitowana, jakiś summer. Tutaj widzę brzoskwiniowy. O! Kolejny A, kolejny wzięłam też taki sam, bo to od razu też dam mojej siostrze akurat i one pięknie pachną. Ten już wąchałam, on jest cudowny. Będę wszystko Wam teraz wąchać na filmiku. Bardzo ładnie pachnie. Więc 3 i chyba jeszcze wzięłam ten, tak. Jeszcze wzięłam jeden. I ten jest taki. No i te opakowania mają tak śliczne. Też sobie zobaczę. To jest owocowy. Bardzo ładny. 4 i Kuba też wziął dla siebie żele. Tutaj oczywiście to są już 3 w jednym, bo facetowi wystarczy jeden, ale Kuba akurat szamponu też używa, więc pierwszy jest taki. Tych żeli męskich oczywiście jest mniejszy wybór niż tych damskich. W sumie ze wszystkich chyba tak jest, że dla facetów jest mniejszy wybór niż dla nas. Tylko jeden sobie wziął. Widocznie tak, albo już sobie wziął może do kąpania. I tutaj sobie wziął szampon. Taki jakiś sobie zabrał. No, więc tak, więc z jego rzeczy to na tyle. Kolejny taki must have, który zawsze kupuję, to są oczywiście mydełka. Mydełek też nie może zabraknąć i zazwyczaj robią dużo, tylko akurat tego nie mam, ale robią takie, jakie robią mydełka, to też można spotkać żel. Więc takie mydełko też to jest edycja limitowana. Vamos la playa. Chyba dobrze przeczytałam. Powąchamy sobie. Tu jest mango i arbuz i coś jeszcze. Zobaczmy. Ładnie owocowy zapach. Bardzo ładny. Także ten polecam zapach. I one też kosztują około 60 centów. Były po 50 centów, ale oczywiście przez pandemię zdrożały o 10 centów aż. I same chyba takie wakacyjne wzięłam. Kolejny jest taki. To jest jakby jakiś taki naturalne takie mydełko. Pachnie takim typowym mydełkiem, ale ładny zapach, taki mydlany i ładne opakowanie. I ostatnie też wzięłam to samo, więc brałam podwójnie. Oczywiście światło mi miga. Mam nadzieję, że nie słychać jakichś odgłosów z dworu, bo Mam okno otwarte. Następnie dwie rzeczy, które wzięłam takie same. Są to pianki do golenia, też taka edycja limitowana. Tutaj też jest coś z arbuzem. Ja lubię te pianki, są fajne, więc jak widzicie, większość rzeczy jest z Balea, ale nie wszystkie. Dla Oliwki też coś się znalazło i ja już jej to kiedyś kupiłam i to pachnie przepięknie. Ten zapach to jest cudowny. Sama bym sobie takie coś kupiła. Widzicie? Boski. Więc to jest taki płyn do kąpania dla dzieci. Taki piękny. Z takich jeszcze rzeczy to pasta do zębów, taka jakaś, już ją kiedyś miałam i spoko była. Także pasta i zwykłe patyczki do uszu muszą być. Teraz będzie coś dla Ozusia. Lubię też te przysmaki kupować, są niedrogie dla piesków i Ozzy je lubi, także widocznie mu smakują. I pierwsza rzecz to są takie mini kabanosiki, takie mini kiełbaski. No one są takie malutkie, taka, o, to jest taka jedna króciutkie, więc spoko. Coś takiego i coś tu jeszcze. I takie te dentastic, coś takiego. Ile tu jest? 7 sztuk. Więc oczywiście dla każdego coś musi być, więc dla niego też się musiało coś znaleźć. I teraz już przechodzimy do takich saszetek, jakichś maseczek, jakichś soli do kąpieli. Więc nawet szybko mi idzie ten haul, także spoko. Więc ja sobie to, czekajcie, wszystko wyciągnę i już Wam pokazuję. Dobra, siateczka pusta, odkładam na bok. I tak, podwójnie mam dużo rzeczy. Pierwsza rzecz to jest sól do kąpieli, wanilia i lawenda. Razy dwa, ich jeszcze akurat nie miałam, a spodobały mi się, bardzo ładnie opakowania mają i ja ich wcześniej nie widziałam, także Mają robić one akurat taką fajną, dużą pianę, także zobaczymy. To jest razy dwa. Kolejny razy dwa to są maseczki w płachcie. I te akurat są takie i one są zwykłe białe, ale jeszcze często można spotkać właśnie z jakimś, no jakimś wiadomo motywem. I to jest to samo, co chyba ten żel. Tak, o patrzcie, ta sama edycja akurat ten żel, więc będą pięknie pachnieć, mam nadzieję, bo ten żel ładnie pachnie. I kolejna razy dwa, też jakaś nowość, której nie widziałam. Sól do kąpieli z tej firmy Kneipp. Ja tą firmę też uwielbiam, ona jest dostępna właśnie w DM-ie. Już jest trochę droższa, ale jest super i ja zazwyczaj sobie kupuję z tej firmy płyny do kąpieli, bo są cudowne i zazwyczaj tym bardziej kupuję sobie świąteczne, jak już wchodzą świąteczne, to polecam Wam z tej firmy płyny do kąpieli, bo są cudowne i zawsze mają jakieś takie edycje świąteczne na święta oczywiście, także kupuję. Jest droższa, ale polecam. Więc też razy dwa. I ostatnia maseczka, też jakaś kokosowa, hialuronowa z olejem kokosowym i z wodą jakąś tam. Taka. Ale też jest taka zwykła biała, więc tak. I ostatnią rzeczą też zawsze jak jestem w DM-ie, to kupuję papier toaletowy, dlatego że mają edycje takie limitowane też zawsze, czy na święta, czy na lato, czy na jesień zawsze są. I są dosyć tanie, bo praktycznie kosztują jakby w tej samej cenie, co kupię w Lidlu i tak dalej. I to jest taka urodzinowa edycja. Nie wiem, i ona z takimi listkami, serduszkami, ale na święta oczywiście miałam świąteczne, więc te papiery polecam, także nie ma jak pokazać papier toaletowy. No i co? No i słuchajcie, dotarliśmy do samego końca. Mam nadzieję, że Wam się haul podobał, taki kosmetyczny. Ja bardzo lubię DM, ale praktycznie to ta marka Balea to jest tak samo jak w Rossmannie Isana. No ale polecam, mi się sprawdzają, nic droższego typu jakiś żel do kąpieli czy płyn do kąpania nie jest, nie mam takiej potrzeby, żeby przepłacać z nich, jestem zadowolona, sprawdzają się, super się pienią, pięknie pachną, co chwilę mają jakby takie nowe, różne edycje, więc kupuję, możecie dać mi znać, czy testowaliście markę Balea. Kiedyś w sumie nie tak dawno był u mnie konkurs, w którym można było wygrać kosmetyki Balea. Może za jakiś czas, jak będzie dużo chętnych, albo dużo osób nie testowało, to może zrobię za jakiś czas też takie rozdanie. No, zobaczymy. Może na 1500.
Jak osiągnę już 1500, to może zrobię rozdanko, w którym się znajdą też te kosmetyki Balea. Dobra, nie przedłużam i jak zawsze do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa!